Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W poprzednim odcinku pokazałem wam alternatywny sposób teksturowania pojazdów z użyciem swojego smartfonu. Jeśli jesteś zainteresowany tematem, link znajdziesz w opisie oraz karcie u góry. Natomiast dzisiaj zajmiemy się czymś innym. Jakbyście się pytali, dlaczego nie było odcinka, to z powodu aktualizacji G T A pięć, tak standardowo.
Day four.
Dopiero po czterech dniach zostało wszystko naprawione i mogę przystąpić do nagrywania dzisiejszego odcinka. A więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić wybijane szyby dla każdego samochodu z G T A pięć. Nasz zmodyfikowany model ma problem z uszkadzaniem szyby. Tak jak tutaj widzicie na tym nagraniu, po oddaniu strzału szyba jest w nienaruszonym stanie. Natomiast w oryginalnym modelu po oddaniu strzału szyba pęka i następnie się wytłukuje. A więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak naprawić ten problem. Więc zapraszam do oglądania. A więc będziemy potrzebowali tylko dwóch programów. Pierwszy z nich to będzie oczywiście OpenIV, tak jak zawsze, a drugi to ZModeler. Teraz należy utworzyć dwa katalogi, w których będziemy przechowywali model oraz tekstury. Teraz przechodzimy do programu OpenIV. Klikamy klawisz F sześć, aby uruchomić tryb edycji i eksportujemy naszą modyfikację z folderu mods. W moim przypadku będzie to folder X sześćdziesiąt cztery E R P F, Levels, G T A pięć, Vehicles R P F. Teraz szukam mojej modyfikacji. To jest Police, radiowóz policyjny. Eksportujemy wszystkie jego pliki modelu do folderu model, czy jakiego tam utworzyliście. I jego tekstury do folderu, y, z teksturami. Teraz w przeglądarkę plików wpisujecie sobie vehshare i eksportujecie te wszystkie cztery katalogi z teksturami do folderu z teksturami, bo jakby inaczej. I teraz otwieracie pierwszy plik vehshare i wpisujecie glass, czyli szkło. I eksportujecie te dwie tekstury na pulpit czy do folderu. W formacie D D S. To jest też ważne, żeby to wyeksportować w formacie D D S. To okno możemy już zamknąć, jeżeli wyeksportowaliśmy tekstury. No i OpenIV też możemy już zamknąć. Teraz uruchamiacie ZModelera trójkę. I teraz importujecie swój model do ZModelera. Aby tego dokonać, przechodzicie do zakładki File lub tej ikonki z niebieską strzałką.
Wchodzicie do folderu model, czy jakiego tam utworzyliście i importujecie model, który ma dopisek H I. To jest bardzo ważne, warto zapamiętać to też. I w opcjach na dole macie przycisk Add, czyli dodaj. Wchodzimy do folderu z teksturami i importujemy te wszystkie y, y, pakiety tekstur do, do ZModelera. Kiedy zakończyliście dodawanie tekstur, to klikacie przycisk Import, aby zaimportować model razem z teksturami. Teraz w zakładce Structure klikacie funkcję L zero, czyli Level of Detail, aby wyświetlić nasz model. Aby się obracać, wciskacie klawisz Alt oraz lewy przycisk myszy. I wtedy możecie poruszać się po naszej scenie. Scrollem możecie przybliżać i oddalać widok. To jest tylko przypomnienie. A więc, żeby zrobić te wybijane szyby, to teraz w zakładce Structure wybieracie funkcję Collision Volume, czyli Col. L zero możemy odznaczyć, ponieważ nie będzie już nam to potrzebne. Teraz Wam się wyświetli kolizja waszego modelu. Teraz klikacie przycisk By Name i tutaj w tym oknie szukacie wszystkich elementów, które mają dopisek col i są oknami, czyli po angielsku to będzie window. I nas interesuje tak, windscreen z dopiskiem col, to jest ważne. I szukamy dalej. Window L F col, drzwi nas nie interesują. Wszystko, co ma dopisek window, to zaznaczacie z kontrolem. Tak, to też. Window, window, to też. Tu jeszcze jedno okno. No i wydaje mi się, że wszystko już zaznaczyłem. Aby się upewnić, to klikacie przycisk OK. No jak widzicie, wszystkie y, okna są zaznaczone na czerwono, czyli są zaznaczone. I teraz przechodzicie do zakładki Properties. I tutaj na samym dole jest y, takie coś jak User Defined Options. Klikacie w to dwa razy. I tutaj macie różne zmienne dla waszego modelu. I teraz dodamy nową zmiennę, zmienną, aby szyba w samochodzie była wybijana. Więc w tym oknie wpisujemy crash. Teraz klikamy Add, aby dodać tą zmienną. Klikamy OK. I żeby zatwierdzić te zmiany, klikamy przycisk Apply.
Teraz wszystkie zmiany zostały zatwierdzone. W zakładce Select wybieracie sobie None i klikacie byle gdzie, aby okna się odznaczyły. Teraz w zakładce Structure odznaczacie y, funkcję Collider, Collision, a zaznaczacie L zero. Teraz przechodzimy do menadżera materiałów, to jest ten przycisk u góry i szukamy materiału szyby naszego samochodu. Szyby po angielsku, no szkło to glass, więc szukamy materiału, który ma nazwę glass. On się znajduje gdzieś na dole i on jest y, tutaj. On się dokładnie nazywa Vehicle Generic Glass Window. I ten materiał ma adaptację Vehicle Glass. Aby zmodyfikować ten materiał, klikamy w to okno lub dwukrotnie na ten materiał. Teraz wyświetli Wam się takie okno. Przechodzicie do zakładki User Defined Options, to jest trzecia od góry. I w polu wprowadzania danych wpisujecie sobie crash. Teraz klikacie przycisk Add, aby to dodać. Jeżeli ta zmiana znajduje się u góry, to znaczy, że wszystko jest dobrze. Teraz zamykacie to okno, klikacie OK. No i teraz y, przydałoby się wyeksportować nasz model. A więc teraz bardzo ważne, musicie zapamiętać nazwę naszego modelu. W moim przypadku jest to Oracle H I. Skopiuję sobie tą nazwę. Klikamy na tą czerwoną strzałkę, aby wyeksportować nasz model. Możemy wybrać pulpit. No i wklejamy tą nazwę. Eksportuj. I teraz zmieniamy nazwę naszego samochodu, kasując dopisek H I. I teraz klikamy eksportuj na pulpit i wpisujemy tą samą nazwę, która się znajduje po prawej, czyli Oracle. U was może być inaczej. I eksportuj. Po wyeksportowaniu modelu możemy już zamknąć zmodelera. I teraz to są nasze wyeksportowane pliki i zmieniamy ich nazwę. Zamiast Oracle to jest Police, ponieważ ja robię radiowóz, i nazwę drugiego pliku też zmieniacie na Police. Jego teksturę też przerzucamy na pulpit. Uruchamiamy OpenIV.
Przechodzimy do folderu, gdzie jest nasza modyfikacja. Mods, X sześćdziesiąt cztery I R P F, Levels, G T A pięć Vehicles I R P F. No i bezpośrednio te trzy pliki przerzucamy tutaj do plików G T A. I teraz szukacie waszego modelu, to jest też ważne, to tekstur tego modelu. I teraz tutaj dodajecie te dwa pliki, które wyeksportowaliśmy na początku odcinka. To są te dwa pliki D D S. Zaznaczacie je i upuszczacie tutaj w tym oknie. Teraz klikacie Save, aby zapisać. OpenIV możecie zamknąć i wszystkie inne foldery. Teraz zobaczymy, czy w ogóle to wszystko działa. Znajdujemy się z powrotem na złomowisku. Po mojej prawej jest oryginalny model, a po lewej ten nasz zmodyfikowany. No i teraz zobaczymy, czy szyba się zbija. W oryginalnym, jak widzicie, wszystko działa, szyba się wybija. No i teraz, czy w naszym zmodyfikowanym modelu będzie się zbijała szyba? A więc jest, wszystko działa tak, jak powinno działać. Tylko kogut się nie zbija, ale to już temat na osobny odcinek. Więc jeżeli wam pomogłem, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A więc co, trzymajcie się do następnego i cześć!